Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Krystaliczna Świadomość. Ja mam na imię Marta a, i w tej przestrzeni przedstawiam różne aspekty rozwoju duchowego, różne aspekty rozwoju świadomości, pracy z energią, samouzdrawiania, manifestacji, kreacji swojej rzeczywistości i, i wszelkich tematów związanych właśnie z przestrzenią rozwoju świadomości i budowania swojego dobrostanu na ziemi. I dzisiaj przychodzę do Ciebie, a właściwie w tej całej sekcji przychodzę do Ciebie z tematyką pracy z energią, pracy z energią, którą będziesz mógł, mogła sama doświadczać poprzez właśnie praktyki, które będę zawierać tutaj na tym kanale. A wszystko to ma na celu otwarcie takiej przestrzeni w nas, ludziach, w której jesteśmy w stanie sami właśnie radzić sobie ze swoją własną energią, z podnoszeniem swoich własnych wibracji, z uzdrawianiem swojego ciała, z uzdrawianiem swojego umysłu i też pracą z energią mm, poprzez właśnie takie kreowanie swojej rzeczywistości, poprzez doświadczanie swojej rzeczywistości jako plastycznej, jako przepełnionej właśnie taką siatką energetyczną, z którą można robić cokolwiek tylko zechcemy. I właśnie tutaj cała ta seria filmów, która będzie powstawać, a, lub już powstała, w zależności od tego, kiedy oglądasz, jest poświęcona temu, żeby zaprosić Ciebie do takiej prostoty pracy z energią, do takiego uwewnętrznienia sobie tej umiejętności, ponieważ w obecnym czasie na planecie dzieje się tak, że każdy z nas zyskuje takie umiejętności, a raczej odpamiętywuje sobie po prostu umiejętności zarządzania swoją wewnętrzną energią, pracą z tą przestrzenią, zabawą z tą przestrzenią, także do tego będę Cię tutaj zapraszać. Będę tutaj co jakiś czas zamieszczać różne techniki, przede wszystkim pracy z energią źródła, czyli z energią krystalicznej świadomości, czystego światła. Jest to najwyższa wibracja we wszechświecie, z której wszystko jest stworzone i ja przede wszystkim opieram swoją pracę z energią, czy to oczyszczanie energetyczne, czy pracę z emocjami, pracę z przekonaniami, czy uzdrawianie właśnie na poziomie ciała, rozpuszczanie różnych um, negatywnych przekonań i tak dalej. Tutaj ten obszar jest bardzo szeroki. Ja przede wszystkim pracuję właśnie z energią źródła i uważam, że to jest jakby najczystsza możliwa forma pracy energetycznej i jakiejkolwiek innej. Dlatego też te filmy właśnie mają na celu przybliżenie Ci tej przestrzeni, Twoich możliwości też przede wszystkim. Będę pokazywać tutaj różne moje praktyki, różne rzeczy, które sama sprawdziłam w swoim doświadczeniu. Przede wszystkim będziemy opierać się na pracy z oddechem, na medytacjach, na wizualizacjach, Będziemy robić różne formy oczyszczania energetycznego i generalnie będziemy bawić się odczytywaniem energii ze świata zewnętrznego, programowaniem na przykład pokarmów poprzez energię lub właśnie oczyszczaniem przedmiotów, oczyszczaniem przestrzeni i tak dalej. Będę tutaj chciała Tobie właśnie pokazać, że to wszystko jest bardzo intuicyjne i tak naprawdę nie trzeba znać żadnych konkretnych technik. Ja będę tutaj tylko przedstawiać Ci te rzeczy, z których sama korzystam. Część z nich jest gdzieś tam nabyta, zainspirowałam się innymi ludźmi, część z nich też powstała wewnętrznie, że tak powiem, z mojej własnej praktyki, z moich własnych doświadczeń. Także też zapraszam Cię do tego, żeby skorzystać sobie z tych technik i z tej przestrzeni, która tutaj będzie powstawać lub już powstała, właśnie poprzez taką samoświadomość, że praca z energią to jest coś, co jest dla Ciebie zupełnie naturalne i w każdym momencie możesz połączyć się z tą przestrzenią właśnie poprzez korzystanie z różnych technik. Jeśli to jest dla Ciebie zupełnie nowe, to właśnie fajnie jest po prostu doświadczyć tego, jak robią to inne osoby, za-, za-, zainspirować się, sprawdzić, jakie są różne techniki, jakie są możliwości, ponieważ tak jak mówiłam, praca z energią to jest tak niesamowicie obszerny temat, jako że energia, wibracja jest wszystkim dookoła nas i tak naprawdę my możemy pracować z tą energią, podnosić wibracje swojego otoczenia, wszystkich rzeczy, które nas otaczają, swojego ciała i tak dalej, do poziomu źródła bezwarunkowej miłości, czystego światła w każdym momencie, jeśli tylko właśnie uczymy się tych technik, a otwieramy swój umysł właśnie na taką możliwość pracy energetycznej, to wtedy zaczynamy sobie uświadamiać, jak wiele rzeczy, które nas otacza, możemy właśnie programować, możemy oczyszczać, możemy uzdrawiać, a przez to też cała nasza przestrzeń zaczyna zyskiwać coraz zdrowsze jakości i też między innymi dlatego warto jest nabywać umiejętności pracy z energią, ponieważ to, w jaki my sposób jesteśmy w naszej przestrzeni, jak traktujemy naszą przestrzeń, jak widzimy nasze ciało, jak komunikujemy się z energią innych ludzi, z energią przedmiotów, z energią otoczenia, roślin i tak dalej, to wszystko stwarza naszą rzeczywistość. I tak jak mówiłam na początku, praca z energią właśnie między innymi jest połączona bardzo z kreacją rzeczywistości. I im Ty bardziej masz świadomość, właśnie taką percepcję energetyczną tych rzeczy, które otaczają Cię dookoła, tym też bardziej świadomie zarządzasz tymi energiami i jesteś w stanie podnosić swoją wibrację, a wibracja uniesiona, wibracja zjednoczona z energią źródła, z najwyższą częstotliwością we wszechświecie, jest po prostu zdrowiem, jest obfitością, jest całkowitym dobrostanem, jest miłością bezwarunkową i wszystkim tym, co kojarzy nam się właśnie z przyjemnością, z błogością i tak dalej. Także naprawdę <laughs> bardzo warto jest w sobie te umiejętności rozbudzać, pracować z energią najczęściej jak to możliwe. A, I ku temu też będzie służyła cała ta sekcja. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana tematem, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji. Tutaj będę wrzucać, myślę, że tak około dwa razy w tygodniu różne ciekawe techniki, różne ciekawe metody. Także możesz sobie tutaj przysiąść na moment i obserwować, co się będzie działo lub już się dzieje, a jeśli już więcej filmów powstało. A jeśli też masz jakieś swoje a, rzeczy, z którymi chciał, chciałabyś popracować, być może masz coś do oczyszczenia, być może masz jakiś a, taki zewnętrzny kłopot, albo nie wiesz do końca, jak podejść do tematyki pracy z energią, wibracją, a, czy generalnie rozwojem świadomości, duchowością i tak dalej. Jeśli masz tutaj jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek mm, chciałbyś się czymś zainspirować, czy chciałabyś dowiedzieć się czegoś nowego, to też zapraszam Cię do komentarzy. Możesz zadawać pytania, możesz jak najbardziej wysyłać mi też prośby o jakieś konkretne techniki, jakieś konkretne rozwiązania na, na Twoje problemy czy wyzwania. I ja wtedy będę na bieżąco uzupełniać tą bibliotekę, jako że wszyscy wzajemnie się inspirujemy, także bardzo chętnie też wejdę w tobą, z Tobą w kontakt i też odpowiem na to, czego będzie Ci trzeba. A tyle słowem wstępu. Zapraszam Cię do kolejnych filmów i widzimy się w przestrzeni. Pozdrawiam Cię serdecznie.